Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w to słoneczne, niedzielne, sierpniowe popołudnie. Dożynki rozpoczęliśmy przemarszem korowodu dożynkowego z udziałem sołtysów, zaproszonych gości oraz mieszkańców wsi.
Serdecznie witam wszystkich zebranych na tegorocznych dożynkach gminno-parafialnych w Zaborowicach. Witam mieszkańców naszej gminy i wsi Zaborowice, sołtysów, w szczególności sołtysa miejscowości Zaborowice, pana Jarosława Rado, radnych Rady Miejskiej w Bojanowie, zaproszonych gości, parlamentarzystów, księdza proboszcza Janusza Bobowskiego z parafii w Czerwinie oraz innych księży z parafii z terenu naszej gminy. Witam szczególnie bardzo serdecznie starostów dożynek tu obecnych, panią Monikę Kubańską z Gołaszyna, bardzo serdecznie witam. Tak mogą być brawa. I bardzo serdecznie witam starostę, pana Pawła Ptaszkowskiego z Zaborowic. Ale przede wszystkim witam Was, drodzy rolnicy i mieszkańcy gminy Bojanowo oraz Zaborowic. Tak jest. Dożynki to jeden z najpiękniejszych dni rolnika. Święto plonów, radości i odpoczynku po ciężkiej pracy. Tradycyjnie już chcemy podziękować Wam, rolnikom i mieszkańcom za trud włożony w zbiór plonów, którymi obrodziła ziemia. Dożynki to jedna z najpiękniejszych narodowych tradycji i to właśnie święto plonów przypomina nam, że dzięki ciężkiej pracy rolnika i codziennej na stół w naszych domach trafia chleb. Drodzy rolnicy, przynieśliście dzisiaj ze sobą owoce waszej codziennej ciężkiej pracy, a za chwilę podzielimy się wspaniałym, pachnącym chlebem, upieczonym z tegorocznych plonów. Niech ten chleb stanie się symbolem pomyślności dla wszystkich mieszkańców naszej gminy. Niech ta piękna polska tradycja dzielenia się chlebem będzie wyrazem tego, że stanowimy zintegrowaną wspólnotę.
Już teraz serdecznie dziękuję zespołowi Wisieloki z Szymanowa, który przedstawi Państwu tradycyjny obrzęd dożynkowy. Jest mi niezmiernie miło, że na bojanowskiej ziemi możemy kultywować tę polską i wielkopolską tradycję. Szanowni Państwo, na prośbę pana Piotra Trypka, szefa gabinetu politycznego, zostałem też poproszony, żeby w imieniu pani Marleny Maląg, minister rodziny i polityki społecznej, przekazać Państwu kilka serdecznych słów z okazji dzisiejszych dożynek organizowanych w Zaborowicach. Pani minister, dziękuję Wam, rolnikom, za Waszą pracę, trud włożony w uprawę roli oraz za tegoroczne plony. Pani minister zawsze podkreśla, że dożynki to święto i okazja do przekazywania pięknych tradycji i umacniania więzi międzypokoleniowych. A teraz, szanowni Państwo, świętujmy dożynki z uśmiechem i radością, by w ten sposób wyrazić wdzięczność za rolniczy trud. Dziękuję.
Dziś wielkie święto, Matko ukochana, rolnicy przed Tobą zginają kolana, a my do Ciebie wznosimy rączęta, błogosław rolnikom, Matko w niebo święta.
Dzień dobry Państwu. Witam zaproszonych gości. Przede wszystkim witam Was, mieszkańcy Zaborowic, bez których tutaj tej imprezy by nie było. Słuchajcie, jak przychodzi do pomocy 30, 40 czy więcej osób, serducho się łamie. Dzięki Wam serdecznie, moi kochani i tak dalej. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i chciałbym zacząć od prośby pana posła Szczepańskiego, który przed chwilą nas opuścił i chciał Państwa za to bardzo przeprosić, ale dzisiaj wieczorem możecie go zobaczyć w telewizji, a że stąd się jedzie jeszcze póki co 4 godziny do Warszawy, więc już musiał jechać. Kazał przekazać najlepsze życzenia. Ja muszę się Państwu przyznać, że mam taki kłopot, bo mój tato, cokolwiek by się działo, żeby nie wiadomo jaka ważna była okazja, to on, pomimo że chłop był dobry, zawsze życzył zdrowia, szczęścia, pomyślności i nic nie umiał wymyślić. No i ja z bratem zawsze tak mamy na sercu, że jak się do kogoś idzie, to żeby te życzenia były konkretne. Rok na wsi nie był najlepszy, ciężki, więc ja nie tylko rolnikom, ale wszystkim Państwu chciałbym życzyć, żebyście za dobrą, ciężką pracę zawsze dostawali godne wynagrodzenie.
Urszula Pabisiak reprezentuje posła na Sejm RP, sekretarza stanu w Komisji do Spraw Reprywatyzacji Nieruchomości Warszawskiej Jana Mosińskiego i odczytam list. Szanowni gospodarze i goście dożynek w Zaborowicach, szanowni rolnicy, dziękuję za zaproszenie na dożynki, w czasie których dziękujemy zarówno Opatrzności Bożej za opiekę nad wzrastającymi plonami, jak i rolnikom za wasz trud ciężkiej pracy na roli. Niestety dzisiaj nie mogę być razem z Państwem, stąd kieruję niniejszy list.
Oddaję dziś cześć spracowanym rękom polskiego rolnika. To słowa naszego wielkiego Polaka Jana Pawła II. Tymi słowami chciałem się z Państwem przywitać. Panie burmistrzu, czcigodni księża, piękne kazanie w ogóle. Wsłuchałem się w całe i naprawdę wyjątkowe, księże proboszczu. Szanowni rolnicy, mam list, nie będę go czytał, bo przy tym słońcu wolelibyście pewnie nie. Natomiast, szanowni państwo, dzisiaj rzeczywiście dożynki to taki wyjątkowy czas.
Dzisiaj odbyły się dożynki gminno-parafialne w Zaborowicach. Wspólnie z parafią w Czerninie gmina Bojanowo zorganizowała dożynki w Zaborowicach. Ostatni raz dożynki odbyły się w 1978 roku. Bardzo się cieszymy, że po tylu latach mogły ponownie powrócić do miejscowości Zaborowice. Dożynki odbyły się zgodnie z ceremoniałem obrzędowym, tradycyjnym.
Jesteśmy w trakcie dożynek, bawimy się, jak widzicie, do pierwszej w nocy. Wszystko się udało, zaproszeni goście przybyli, byli panowie posłowie, księża, zaproszeni gości, bardzo dużo ludzi, korzystają z wszystkich atrakcji. Tak trzymać. Jak Bóg da, za rok robimy następne.